Cześć, witam Was serdecznie w imieniu drużyny Mitutoyo Dema Politechnika Wrocławska. Rozlosujemy dzisiaj trzy pary skarpetek Mitutoyo oraz czapeczkę, nagrodę specjalną w naszym konkursie, ufundowaną przez menadżera drużyny. Przystępujemy do losowania koło fortuny. Pierwsza nagroda trafia do osoby z numerem trzynaście o inicjałach M M. Graty. Druga para skarpetek wędruje do osoby z numerem dwudziestym szóstym o inicjałach B Z. Trzecia para skarpetek trafia do osoby z numerem piętnaście o inicjałach M N. I teraz losowanie nagrody specjalnej, czyli czapeczki. Maszyna losująca jest pusta. Następuje zwolnienie blokady. Czapeczka dzisiaj trafia do osoby z numerem drugim i jest to osoba o inicjale A B. Dzięki wielkie, lubcie nas na Facebooku i komentujcie. Do zobaczenia.